Kanadyjska fundacja Polish Orphans Charity już po raz trzynasty przyznała stypendia uzdolnionym artystycznie dzieciom i młodzieży z Radomia. Ich wręczenie odbyło się w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Cieszę się, że wspólnie z ludźmi o wielkich sercach, o wielkiej determinacji po drugiej stronie Wielkiego Oceanu w Kanadzie możemy wspierać naszą młodą, naszą uzdolnioną młodzież, nasze uzdolnione dzieci. A po tych trzynastu latach już mamy naprawdę przykłady stypendystów, którzy kilka lat temu korzystali ze stypendiów, a dziś rozwinęli się i prowadzą swoje wielkie międzynarodowe kariery.
W tym roku stypendia otrzymały dwadzieścia dwie osoby wyróżniające się niezwykłym talentem. W gronie stypendystów są osoby chcące rozwijać się w takich dziedzinach jak muzyka, taniec, malarstwo, grafika, fotografia czy poezja. Stypendyści już wiedzą, na co przeznaczą pieniądze.
Lubię chodzić do szkoły. Przeszłem do drugiej klasy. Lubię grać na akordeonie bardzo. Pieniądze wykorzystam na nowy akordeon.
Pieniądze chciałabym przeznaczyć na laptopa, na którym z wykorzystaniem programu do pisania nut tworzyłabym własne utwory oraz przetwarzała muzykę.
Każdy ze stypendystów otrzyma ponad dwa tysiące siedemset złotych.
Nie ma? Jest to stypendium, które nie może być przeznaczone na cele konsumpcyjne, tylko i wyłącznie na rozwój dziecka. Tak sobie życzą fundatorzy i to jest bardzo przestrzegane. Każdy wydatek jest fakturowany, czyli dziecko może za te pieniądze zapłacić za kurs, kupić sprzęt.
W uroczystości wręczenia stypendiów uczestniczył między innymi były radca polityczny ambasady Kanady w Polsce Jeremy Wallace, który otrzymał z rąk prezydenta odznaczenie Benemerenti Civitas Radomiensis.